Dzisiaj mamy wielki zaszczyt gościć księdza Jerzego Popiełuszki, patrona nasze, naszego Solidarności, w sercu miasta Nowego Targu. Mija właśnie czterdziesta rocznica od jego śmierci. Solidarność jest dumna, że ma takiego patrona, który walczył o wolność Polaków i całej prawie Europy. Ta wystawa mówi o, o całe, całym życiu księdza Jerzego Popiełuszki. Przyjechało tutaj do Nowego Targu cała Polska, cała Solidarność, o, aż od Bałtyku, aż po Tatry. Także mamy reprezentantów całej Polski. Ksiądz Jerzy to jest patron naszych czasów. Ksiądz Jerzy walczył o wolność, o prawdę, miłosierdzie, uczył zło dobrem zwycięża. I dlatego chcemy młodemu pokoleniowi przekazać tą naukę księdza Jerzego.
To jest jedna z najważniejszych postaci w dziejach Polski dwudziestego wieku. Nie możemy opowiedzieć dziejów Solidarności bez przypomnienia księdza Jerzego, tak samo jak nie da się opowiedzieć biografii księdza Jerzego bez nawiązywania do Solidarności, a Solidarność była tym najważniejszym ruchem, który najpierw zdestabilizował sowieckie imperium, a później dziesięć lat po sierpniu osiemdziesiątego roku przyniósł Polsce niepodległość. Zatem ksiądz Jerzy jest jedną z tych postaci, o których musimy pamiętać, bo to ona podtrzymywała działaczy Solidarności na duchu w tym najmroczniejszym okresie. My często zapominamy o tym, że mszę za ojczyznę ksiądz Jerzy odprawiał nie wtedy, kiedy Solidarność była najsilniejsza, czyli nie w czasie szesnastu miesięcy karnawału Solidarności, ale odprawiał je wtedy, kiedy Solidarność była w potrzebie. Już po wprowadzeniu stanu wojennego, wtedy, kiedy z dziesięciomilionowego ruchu zostało raptem kilkanaście tysięcy osób, które zaangażowały się w działalność podziemną. I ksiądz Jerzy był wtedy latarnią, był wtedy tym człowiekiem, który dawał pogrążonym w mroku stanu wojennego światłość, który podtrzymywał na duchu, który był solidarny z najsłabszymi. Zapłacił za to najwyższą cenę, zamordowany przez reżim Jaruzelskiego, ale można powiedzieć, że ta solidarność, którą on okazywał ludziom Solidarności, później do niego wróciła. Oni pozostali solidarni z nim i to oni przenieśli księdza Jerzego do narodowej pamięci i dziś także o niego dbają.
Jakim był ksiądz Jerzy? Bardzo prosty, sympatyczny, delikatny. No to, co powiedział i napisał na obrazku prymicyjnym, że posyła mnie Bóg, abym głosił Ewangelię i leczył rany zbolałym serc, zbolałych serc. I to wypełniał w całym życiu. On tu przyjeżdżał do, do Szaflar. On był na Jaszczurówce, tam gdzie papież kardynał Wojtyła się zatrzymywał. I jak ta siostra Urszulanka go tam prowadzi do tego pokoju, tutaj będziecie spali. Na tym łóżku, gdzie papież spał. To ja tu nie będę spał, ja będę całą noc tutaj klęczał i się modlił. A siostra, a siostra mówi do niego, nie będziecie klęczeć, tylko to będziecie spać na tym łóżku, gdzie papież. I spał tam na tym łóżku, w tym pokoju, na piętrze, na Jaszczurówka w tym.
No, w Szaflarach bywał, w Tatrach bywał, Strama, Pawlikowski, Jasiek rok temu pochowany. Także to było to środowisko, górale tutaj stąd, no to nam przywozili, bo to była pierwsza zima i kolejne i teraz ciągle przyjeżdżają skarpety wełniane, kożuchy do spania, żeby tamte służby, które pilnowały grobu księdza Jerzego, bo mogły być takie przypuszczalnie podchody, żeby to ciało księdza Jerzego gdzieś tam kanalizacją i dlatego była ta służba i dalej ta służba trwa.
Staramy się tutaj dbać o historię, o to, żeby przypominać, zwłaszcza tutaj no, młodym ludziom też, w jakiś sposób próbować dotrzeć do nich, bo to jest czterdzieści lat, to jest dla młodych ludzi, to jest jakaś może i, i zamierzchła przeszłość. Innych dzisiaj mają bohaterów, a my chcemy im przypominać tamtych bohaterów, dzięki którym żyją dzisiaj w wolnej Polsce, w bogatej Polsce, bo przecież to nie można porównywać tych, tej Polski czterdzieści lat temu, a dzisiaj. Nastąpiły ogromne zmiany, ale to właśnie dzięki, dzięki takim ludziom i e, dzięki współpracy z Instytutem Pamięci Narodowej to jest kolejne wydarzenie i zawsze starałem się podkreślać i, i utrzymywać tą dobrą relację, dobre kontakty z I P N-em, żeby e, jak organizują jakieś wystawy, wydarzenia, to żeby pamiętali o nas, bo my zawsze chętnie się włączamy, chcemy uczestniczyć, chcemy też jakby wspierać, no i żeby Nowy Targ też na tej mapie miejsc, w których dba się o historię, w których też pielęgnujemy tożsamość naszą narodową, żeby zawsze się znalazł. No i to jest kolejna jakby odsłona tej naszej akcji właśnie upamiętniania ważnych postaci, wydarzeń historycznych tutaj w Nowym Targu.